Cześć, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w przedostatnim już vlogmasku. Ten czas leci zdecydowanie za szybko. Dzisiaj będzie Q and A o wadze, natomiast miałam go już nagranego z wagą, ale przez przypadek go usunęłam i muszę to zrobić jeszcze raz. I miałam tak fajnie zrobione, bo waga sobie stała z tyłu, jadła sianko, ja sobie siedziałam przy konikach i, i nagrywałam, a teraz w sumie to nie wiem, czy są one, jak patrzyłam, to, to nie stały tutaj blisko i chyba poszły jeść trawę, także mm, pójdę do nich, zobaczę, czy są, nagram to ponownie, ale jeśli ich nie będzie, to usiądziemy sobie ponownie na kanapie i odpowiem na Wasze pytania, bo bez sensu to nagrywać na dworze bez koni. Ale najpierw zabierzmy się za kalendarze. Kalendarz pierwszy od Horstaka. Sprawdźmy, co jest w przedostatnim okienku. Uuu, i są to, słuchajcie, puśliska, puśliska ujeżdżeniowe z marki Start. Em, wyglądają dość fajnie. E, one będą zdecydowanie pasować na te moje siodło besterlicowe, bo, em, tam jest taka jedna sprzączka, która czasami uwiera, em, tak niefajnie, więc tamte puśliska wymienię na te skórzane i myślę, że, e, na jakieś oprowadzanki czy, mm, spacerki, e, posłużą idealnie. Kalendarz pieskowy, zobaczmy sobie, co mamy dzisiaj w okienku numer dwadzieścia trzy. I są to takie oto gwiazdki, są dość ciemne, więc chyba są z kurczaka. Otwieramy sobie kalendarz z końskiej cukierenki. dwadzieścia trzy jest na górze. O. No, halo, otwieraj się. I mamy tutaj kwadracik ponownie z jakimś czerwonym takim kwiatkiem. No, taki chyba już był i to nawet nie raz. Końska cukierenka tylko lukrowana. Sprawdźmy. A gdzie jest dwadzieścia trzy? Ej, no bez jaj, nie mogę z-, nie mogę znaleźć okienka. A, dobra, jest tutaj. O. Uuu, ale piękna! Ojejku, jaka słodka choineczka! Ale śliczna jest. Kalendarz od L'Occitane. Sprawdźmy, co my tutaj dzisiaj mamy.
dwadzieścia trzy. O, spore okienko to jest chyba. Uuu, i mamy tutaj chyba jakieś mleczko do ciała? Albo nie. To jest chyba mleczko do demakijażu. Spoko, fajnie. I ostatni kalendarz na dzisiaj, czyli doktor Horse. Sprawdźmy, co się skrywa tutaj w przedostatnim okienku. No i teraz tak, gdzie jest dwudziestka trójka? Tutaj. Ostatnie okienko jest tu na dole. Jestem strasznie ciekawa, co będzie w ostatnim okienku. Ach. Otwórzmy. Uuu, jest! Moja druga odżywka! Tylko tym razem z brokatem, na to czekałam i jest fantastyczna. Także moi drodzy, to tyle z kalendarzy adwentowych. Lecę zobaczyć, czy są konie i nagram jeszcze raz te Q and A. Boże, ja nie wiem, jak to się stało, że ja to w ogóle usunęłam. A jeśli nie, no to widzimy się na kanapie. Ech, bardzo nie lubię powtarzać czynności, które już kiedyś robiłam, e, nagrywać tych samych filmów, odpowiadać na te same pytania, bo już to robiłam, no ale cóż, nie ma wyjścia. E, jest ze mną, proszę Państwa, Waga, mój nowy konik. Em, śliczny, śliczny. Niestety warunki są, jakie są. Em, mam nadzieję, że będzie dobrze mnie słychać. E, chciałam z nią nagrać, żeby wiecie, żeby był taki dodatek tego konia, a nie jakaś tam kanapa. Na szczęście przyszłe są, więc zaczynajmy. Może takie podstawowe informacje, bo wiem, że tego będzie się tutaj mnóstwo przewijać. Waga to jej pełne imię, ma półtorej roku i jest rasy wielkopolskiej. Jeśli chodzi o maść, to ma generalnie w paszporcie wpisaną kasztanowatą, ale ym, no, ma plamki pod brzuchem, więc nie wiem, czy to nie powinno być jako srokatość, no ale tak jest. Natomiast ma długie skarpetki, jest ruda, więc mi to jakby w zupełności wystarcza. A te plamki na dole dodają jej zdecydowanie uroku. Czy będę ją zajeżdżać sama, czy z pomocą innych osób? Generalnie zobaczymy, jak potoczy się ta nasza współpraca. Jeśli będę widziała, e, że jest spokojna, że nie sprawia problemów, że sobie z nią radzę, że potrafię przepracować różne rzeczy, to myślę, że będę próbowała sama. O, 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 no i tyle z mojej chyba wagi w tle. Będę próbowała po prostu sama, pewnie z pomocą jakichś osób, ale jeśli będę widziała, że to mnie przerasta, to myślę, że poproszę o pomoc inne osoby, bardziej może doświadczone w tym temacie. To też nie jest tak, że wiecie, ja się na tym nie znam, bo nie wiem, czy wiecie, czy nie wiecie. Ja y, kiedyś pracowałam w stajniach i zajeżdżałam mnóstwo koni i mam to doświadczenie, mimo że może się wydawać, że jestem tylko influencerką, która kocha koniki i jest super, no to trochę tego liznęłam, ale wiadomo, no każdy nowy koń to jest nowe doświadczenie i prawda jest taka, że poker był ogromnym dla mnie wyzwaniem, Ale wyszliśmy na prostą i mimo ciężkiej pracy, nieporozumień, błędów, które popełniłam, wydaje mi się, że jest dobrze zrobionym koniem w tym momencie. Także zobaczymy, jak to będzie. Wszystko po prostu czas pokaże. Kiedy będziesz zajeżdżać wagę? Myślę, że wagę będę zajeżdżała w wieku koło trzech lat, tak wstępnie, bardzo wstępnie, a później będzie miała odpoczynek do czwartego roku życia i zastanawiam się, czy w tym czasie jej nie pokryję, no ale to wiadomo, czas pokaże. Jaki ma charakter? Generalnie zależy to trochę u niej od dnia, bo ona mm, często też jest taka troszkę niedostępna, trochę wycofana em, i tak to człowiek jest okej, ale ja sobie pójdę gdzieś tam. Raczej jest takim typem może troszkę samotnika, tak mi się wydaje, ale ma też takie dni, gdzie przychodzi, chce się miziać, głaskać, bardzo lubi czesanko, stoi sobie grzecznie, tak jak mogliście zresztą zauważyć w vlogmasie, gdzie spędzałam z nią dzień i zobaczyliście taką naszą lekką pracę. E, natomiast y, ciężko, ciężko chyba jeszcze ocenić, ale jest spokojna, nie jest agresywna do człowieka. Myślę, że będzie dobrym koniem z dobrym charakterem, nie jakimś takim, wiecie, puchliwym, em, bojącym się. Nie wiem, generalnie ciężko ocenić, na jakiego konia wyrośnie, ale teraz jak tak na nią patrzę, to raczej jest spokojna, w ogóle nie sprawiająca żadnych problemów. Będziesz pracować z nią z ziemi. No słuchajcie, ja teraz już pracuję z nią z ziemi. To wszystko, co robimy, czyszczenie, chodzenie, podawanie nóg, e, dotykanie w różne części ciała, em, takie, wiecie, odstępywanie od nacisku, to już jest taka wstępna praca z ziemi i my to już jakby praktykujemy i myślę, że na tym się nie zakończy i będziemy to po prostu no, no, to dalej ciągnąć i gdzieś tam ta poprzeczka będzie się powoli zwiększać. Jaki ma wzrost? Szczerze, nie mam zielonego pojęcia, bo jej nie mierzyłam. Myślę, że w tym momencie coś koło stu pięćdziesięciu pięciu, siedmiu, ośmiu, ciężko powiedzieć, bo ona jeszcze tak naprawdę rośnie, więc myślę, że bez sensu. Natomiast jej siostra ma koło stu siedemdziesięciu i patrząc na to, jaka ona jest wysoka i ona jest w bardzo podobnym wzroście, co ta nasza tutaj kara klacz pensjonatowa, która ma dwa i pół roku. No i one są prawie równe, więc myślę, że będzie dość wysoką kobyłą i mam nadzieję zresztą, że osiągnie koło stu siedemdziesięciu centymetrów w kłębie. Kto będzie pierwszy wsiadać na wagę, gdy będziesz ją zajeżdżać? Ciężko powiedzieć, bo jeśli to ja będę z nią pracować z ziemi i to ona jakby będzie reagować na moje sygnały, a nie kogoś innego, bo ktoś z nią nie będzie pracować z ziemi, to po prostu pewnie wsadzę może Julkę moją albo Julkę B, e, która czasami też tutaj nas odwiedza i, i dalej utrzymujemy super kontakt, mimo że ona z Pandorką już stoi w innej stajni i, i poszła na studia i trochę te drogi się rozjechały, to mimo wszystko gdzieś tam utrzymujemy ten kontakt, więc e, albo Julka jedna, albo Julka druga, no ale zobaczymy, bo to w przeciągu tych półtorej roku może się w ogóle wszystko zmienić. Ale jeśli to ja będę pracować z koniem z ziemi, to raczej nie ja będę na niego wsiadać za pierwszym razem, no bo jednak przy pierwszych wsiadaniach to ta osoba z ziemi jest kluczowa. Tak naprawdę ta osoba na górze nie robi nic oprócz trzymania się, więc jeśli będzie ktoś odważny, a myślę, że moja Julka ani Julka B nie mają z tym problemu, no to, to pewnie któraś z nich, no zobaczymy, zobaczymy. Do czego głównie będzie? Generalnie no chcę, żeby była wszechstronna, żeby trochę ujeżdżeniowo, żeby trochę skokowo, a może W K K W. Zobaczymy. Myślę, że kluczowe jest rozwijanie konia no, w różnych dyscyplinach, w różnym kierunku i nie jest dobre skupianie się na, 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 jakby na jednej dyscyplinie, na jednych skokach czy na jednym e, ujeżdżeniu, no bo to później jakby ciągnie za sobą resztę, wiecie o co chodzi. Jakie plany na nią? No to tak jak mówiłam, na razie sobie dorasta, na razie pozwolimy jej być dzieckiem. E, delikatna praca z ziemi, czyszczonko, mizianko, e, spacerki. E, później e, no, w wieku tych trzech, trzech i pół, e, wstępna taka zajażdżka, no i, i może źrebak, no zobaczymy. Myślę, że żebym chciała ją zaźrebić, ale to wszystko jeszcze czas pokaże. Czy będziesz pokazywać swoją pracę z wagą? Myślę, że wielu osobom się to przyda. Myślę, że tak. No mój kanał generalnie opiera się stricte na tym, co ja pokazuję w moim życiu jeździeckim, więc dlaczego też nie miałabym pokazywać mojej pracy z wagą? Ona cały czas mi zmienia miejsce pobytu, więc cały czas przekręcam tylko aparat, żebyście ją widzieli. Czy będzie chodzić kiedyś w szkółce? Nie mówię tak, nie mówię nie. Ja zawsze powtarzam, że ja nie mam problemu, żeby moje konie pracowały pod kimś. Zobaczymy, jak to wszystko będzie się układać. Ona będzie też dość wysoką klaczą, więc myślę, że pod wyższe czy cięższe osoby również się nada. Zobaczymy też, jak ona mm, będzie się zachowywać, wiecie, z jeźdźcami. Czy będzie nadawać się na przykład do rekreacji, bo no nie zawsze każdy koń się nadaje. Mm, ale jeśli tylko będzie miała spokojny charakterek i dobrym koniem do nauki, to dlaczego by nie? Myślę, że nie będę miała problemu, żeby gdzieś tam w rekreacji jeździła. No chyba że będzie też taka opcja, bo ja też cały czas to powtarzam, że no jakby moje konie mogą być do rekreacji, mogą być do sportu. Wiadomo, że, że może jedne bardziej, drugie mniej, ale nikomu nie żałuję. Ale jeśli będzie tak, że na przykład waga Będzie super skoczkiem i będzie osiągała znakomite wyniki i super się sprawdzi do tego typu rzeczy, no to może będzie miała predyspozycję na zostanie moim koniem startowym i wtedy pewnie mniej będzie jeździła w tej rekreacji, ale no, tak jak mówię, wszystko czas pokaże, bo ciężko gdybać. Czy waga ma potencjał e, skokowy? Szczerze? To nie wiem. Zobaczymy. No bo ona sobie żyje cały czas na pastwiskach, nikt jej nie sprawdzał. Ja też nie patrzę na rodowód. Ja w ogóle jak kupuję konie, no to raczej, raczej na to nie patrzę. Dla mnie to jest drugorzędna jakby rzecz. W sensie, wiadomo, no sprawdziłam sobie ogiera, po którym jest waga, bo, bo z ciekawości jaki ma ruch i w ogóle, ale no ona mi się po prostu spodobała wyglądowo. No jest po prostu prześliczna i zawsze o takim koniu marzyłam. Ale zawsze ten rodowód jest gdzieś tam drugorzędną rzeczą, bo rodowód nie skacze, nie? Więc to też jest to. Zresztą ja też nie patrzyłam na to, że, że ona musi być jakimś wybitnym skoczkiem, tylko po prostu, po prostu, <laughs> no po prostu, no. Kierowałam się sercem, <laughs> nie papierem skaczącym. No a nie sprawdzaliśmy jej ani w jakichś korytarzach, ani nic, no bo po prostu nie ma do tego warunków, a poza tym jest za młoda, po co? Myślałaś o niej, czy to był spontan? Generalnie to wyglądało tak, że Jula siedziała u mnie w którąś niedzielę, no i pokazuje mi konia, mówi, patrz jaki koń jest na sprzedaż, jaki ładny. Ja tak patrzę, ty, no zarąbisty, ale tak patrzę na wiek, nie no, stara, ona ma dopiero półtorej roku, co ja zrobię z takim koniem? No i ona pojechała i wiecie, ja tak siedziałam i tak myślałam, mówię, Boże, jaka piękna klacz i to jeszcze w takim, wiecie, no umaszczeniu e, moich marzeń. Tylko mówię, no kurde, półtorej roku, ale w sumie mówię, zaraz się przeprowadzamy, bo to jeszcze było, jak staliśmy w tym pensjonacie. Mówię, zaraz się wyprowadzamy, będziemy mieć łąki, w sumie dlaczego by nie? Mówię, no kurde, zawsze mi się taki marzył koń, a jeszcze była naprawdę w dobrej cenie. Znaczy, no te źrebaki chyba po tyle chodzą, no tej rasy, ale mówię, kurde, no nie jest to wysoka cena, ja sobie ją spokojnie jakby odchowam, ona sobie tutaj poczeka, będę miała możliwości na to, nie będę musiała płacić za pensjonat, bo w życiu bym nie wzięła młodego konia w pensjonat, no chyba że jakieś łąki, czy coś tego typu. Um, no ale mówię, będę miała swoje, to małe koszty utrzymania, no i tak zaczęłam myśleć i napisałam do dziewczyny, do właścicielki e, i zaczęłam z nią pisać, mówię, dobra, i mówię, stara, jedziemy, na drugi dzień chyba, stara, jedziemy oglądać tą, tą kasztankę. Pojechałyśmy, ja zapłaciłam zaliczkę, <laughs> dogadaliśmy się w ogóle z właścicielami, że odbiorę ją troszkę później, w drugim chyba tygodniu miesiąca, Boże, nie wiem, czy to był listopad, czy październik, powiem wam, że już nie pamiętam, bo tak mi ten czas szybko ucieka, że, że nie pamiętam.
Um, I dobrze, że tak się stało, że oni mnie namówili na późniejszy termin, bo ja mówię, nie, na początku miesiąca na pewno ją odbiorę, czy tam, nie wiem, czy to był chyba koniec września, początek października, a oni powiedzieli, dobra, daj sobie czas do, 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 do tych dwóch tygodni w październiku chyba. Mówię, dobra, no niech będzie. I dobrze, że tak wyszło, bo my przywieźliśmy tutaj konie w niedzielę, chyba w październiku. I w poniedziałek jechałam po kasztankę, która miała ostatni dzień odbioru. Inaczej prawdopodobnie by zaliczka mi przepadła, ale no myślę, że też byłoby do gadania z tymi właścicielami, bo bardzo sympatyczni byli. E, I myślę, że, że nie byłoby problemu, żeby ona została troszkę jeszcze dłużej. Ale no mówię, w ostatni dzień na umowie, tak jak pisaliśmy, odebrałam ją, więc no też śmieszna sprawa. Z jednej strony trochę myślałam o niej, ale nie tak długo. I po prostu spontanicznie też mówię, dobra, jedziemy. Oglądamy ją i tak po prostu mówię, dobra, ja płacę zaliczkę, ja ją biorę, więc yy, ciężko, ciężko to określić, ciężko. Do mnie. Tak. Super, nie właź tam. Chodź tu, chodź, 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 idź sobie. Idź, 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 tam nie idź, idź. Jak ją znalazłaś? No to tak jak mówię, znalazła ją w sumie Jula na grupie, na Olsztyńskich Koniarzach. Jest u nas taka grupa województwa, że tak mogę powiedzieć. I, i tam są czasami właśnie takie różne ogłoszenia. Dlaczego taką młodą? Nie wolałaś już zajeżdżonego konia? No może i bym wolała, no ale po pierwsze konie zajeżdżone są dużo droższe. Po drugie mogą mieć różne kontuzje, więc no już przy tych starszych koniach zajeżdżonych warto by było robić ten T I F. Boże, co oni robią? Poker skacze na wentyla, no co za baran. No i mam warunki do tego, żeby ją odchować na spokojnie. Boże, jak oni się tam bawią. Jakie gamonie. Także mam możliwości na to, no i była po prostu mniejsza cena za takiego konia, więc dlatego taka decyzja zapadła. Będzie zaraz pytanie, czy ja robiłam w ogóle T I F dla wagi. O Jezu, jak one tam skaczą, no. A waga na nie patrzy. Pewnie też by chciała się chętnie pobawić. A ty co czekasz na konia? Nie wolno, nie wolno. E, czy robiłam T I F dla wagi? E, to nie, nie robiłam. Sprawdzałam ją w ruchu, ona nie kulała. Zresztą... Mm, czy dla takiego rocznego konia jest sens robić T I F? Może gdyby koń był naprawdę za grube pieniądze, to owszem. Ale tutaj też nie były jakieś wielkie, plus no ona będzie dorastać, ona będzie się zmieniać, to po drodze może wszystko się wydarzyć. No i jeśli będzie miała jakąś taką wadę, to może pójdzie po prostu na matkę, jest ładna. O, właśnie się położyła w ogóle. Czekajcie, przekręcę. O. <laughs> Myślę, że będzie dawać ładne źrebaki. Kurde, rocznego konia badać, to wszystko może po drodze, wiecie, się zmienić, więc nie wydaje mi się. E, myślę, że jak będzie bliżej, wiecie, po prostu tej zajażdżki, to ją sprawdzimy, e, zrobimy jej prześwietlenie, czy wiecie, czy ona skostniała, czy jest wszystko git i w ogóle.
Mm, I przed zajazdką po prostu sprawdzimy sobie, jak to wszystko wygląda, e, niż teraz, bo po prostu później to wszystko może się zmienić, ale one brykają. Masz z nią jakieś ambicje sportowe? Nie zastanawiałam się nad tym, zobaczymy, co wyjdzie. Jeśli będzie chętna, będzie chciała skakać, to, to tak. Będzie wysoka, więc mam nadzieję, że będzie też wysoko nogi podnosić, więc może jakąś L-kę, N P, zobaczymy. No ale jeśli nie będzie jej sprawiało to frajdy, czy, czy no nie będzie chciała, no to nie będę przecież jej zmuszać, nie? No bo to też nie na tym polega. Dla mnie koń musi czuć frajdę ze skoków, dlatego też trochę pokerka odstawiłam od nich, bo nie czuję, żeby zawsze miał taką radochę i miał takie serce sportowca. Co innego na przykład Wentyl. Wentyl uwielbia skakać, on ma taką duszę, chce to robić, widać, że sprawia mu to przyjemność, więc jeśli chce, to tak, ale jeśli nie, no to, no to nic na siłę. W szczególności, że, że po prostu mam wybór. Czy będziesz zmieniać jej imię? Nie, no już chyba się przyzwyczaiłam. Wiadomo, to nie jest imię pierwszych lotów, ale ja nie jestem jakąś taką zwolenniczką, żeby zmieniać te imiona. No jest Waga, no to, no to jest Waga, no i co poradzić. Czy będziesz kiedyś na niej jeździć na zawody? No myślę, że jeśli będzie miała taką dużą właśnie sportowca i będzie się nadawać, to, to tak, dlaczego nie? Skąd wytrzasnęliście taką piękną kobyłkę? Jakaś hodowla e, czy od osoby prywatnej? Ym, ciężko chyba mi odpowiedzieć na to pytanie. Ona jest spod Kętrzyna, tak? O ile się nie mylę. Ym, no i ym, ci właściciele, myślę, że oni taką małą hodowlę to oni prowadzą, bo mieli jej starszą klacz, jeszcze młodszego brata i z tego co wiem, to oni chyba też e, będą albo go sprzedają, albo już sprzeda- sprzedali e, Ogierka, e, brata Wagi. Natomiast y, czy to była taka hodowla, że hodowla? Kurde, nie wiem, ciężko mi ocenić. Może taka przydomowa? Może bardziej tak? Nie wiem, nie wiem, w sumie, w sumie aż tak się na to nie zagłębiałam. Jeśli ogląda mnie tutaj właścicielka, to może napisać komentarz. <laughs> Będziesz z nią pracować pod okiem jakiegoś trenera? Myślę, że tak. Myślę, że no, jeśli bym chciała na przykład wejść z nią w jakiś większy sport czy cokolwiek, to, no to musi, musi być ktoś, kto nam pomoże. To, to nie jest, to jest nieuniknione, żeby, wiecie, nie mieć trenera. Więc tak, myślę, że też z pracy z ziemi bym chciała kogoś jeszcze wziąć, wiecie, żeby czasami nam coś podpowiedział. Także myślę, że ten trener będzie. Kupiona z hodowli, ze stajni przydomowej czy ze stajni z rekreacją? Znasz jej przeszłość? Przeszłość jej znam. No, widziałam, gdzie się urodziła. Widziałam jej matkę, widziałam jej rodzeństwo. No i tak jak mówię, ona raczej taka, nie wiem, może bardziej taka hodowla przydomowa. <laughs> może, może tak to nazwę, bo, bo nie wiem, bo oni raczej nie działają tak, wiecie, mocno, mocno, tylko po prostu Mają klaczki, mają chyba też jakiegoś ogierka, więc no tak, wiecie, na spokojnie, chyba bez żadnej takiej presji i bez, wiecie, ciśnięcia na, na, na źrebaki. Jak dogaduje się w stadzie? Teraz bardzo dobrze, bardzo dobrze się tutaj odnajduje. Jej koleżanka to jest właśnie ta czarna, chociaż ostatnio widziałam, że też trochę stoi z rudą. No generalnie klacze teraz bardzo dobrze się dogadują. No jak była Honda, to ona tak trochę rozstawiała wszystkich, wiecie, też po kątach. Ona była najbardziej zadziorną kobyłką. A teraz jest taki, no taki spokój. Czasami wiadomo, jedna odgoni drugą, ale, ale jest dobrze, dogaduje się. Myślę, że czuje się tutaj dobrze. No teraz jak widzicie na załączonym obrazku sobie leży i odpoczywa. Co je Waga? Mogliście zobaczyć, co je w foodbooku, do którego zapraszam i odsyłam. Tutaj gdzieś będzie, albo po prostu wejdźcie sobie w ostatni film. Wczoraj dosłownie dodałam film z foodbookiem, co jedzą moje konie, więc tam możecie zobaczyć, co je poker, co je wentyl i co je Waga. Czy Waga jest dominująca w stadzie? Nie, wydaje mi się, że ona jest nisko w hierarchii. Jak była Honda, no to była Honda, Wenecja i później one tak chyba trochę na zmianę były, bo albo była właśnie ta Kara, Atima, albo była Waga. Waga czasami była na końcu, czasami była przedostatnia, bo czasami też widziałam, że potrafi pogonić tą Karą, ale one raczej się we dwie trzymały, więc ona raczej jest taka ugodowa mega. Jaki kolor według Ciebie do niej najbardziej pasuje? Moim zdaniem taka butelkowa zieleń. Zdecydowanie do rudych koni w ogóle butelkowa zieleń wygląda prześlicznie. Czy będziesz robić film z pracy przy zajeżdżaniu wagi? No myślę, że tak. Tak jak mówiłam, no to jest moje całe życie. Jakby dokumentuję tutaj różne rzeczy z mojego życia, ale w dużej mierze jest to po prostu dla mnie jakaś pamiątka. Nie robię tego, bo no jakby chcę być popularna i zasięgi i w ogóle, tylko ja od zawsze traktowałam moje social media jako taki pamiętnik. Więc myślę, że myślę, że tak. Kiedy zrobisz korytarz Wadze? Myślę, że nie mamy na to ani warunków, ani myślę, że nie jest to jej potrzebne w tym momencie. Jest młodą klaczką, która nie potrzebuje się odbijać od ziemi w tym momencie, więc raczej na spokojnie. Myślę, że rozłożę po prostu jakieś drągi piankowe i będziemy sobie przez nie spacerować, żeby gdzieś tam budować jej tą pewność siebie, żeby wiedziała, że podnosi się też na takich drągach nóżki, ale nie będę jej robić na razie stricte korytarza, bo nie widzę takiej potrzeby. No a zresztą my nie mamy tu nawet warunków, nie wiem, jak miało tutaj to wyglądać. E, może jak będziemy mieć już plac czy coś, to To może wtedy, ale no myślę, że nie szybciej niż trzy lata, tak myślę. Czemu akurat Waga? No bo jest śliczna. No to był koń moich marzeń. Zawsze o takim marzyłam. Jeszcze kary taki i jestem spełniona. Waga to twój koń, nie jestem na bieżąco. Tak, to mój koń już od, nie wiem, dwóch miesięcy? Trzech? Nie, nie wiem, już ten czas tak szybko leci, że nie pamiętam. Jeździłaś na niej?
Tak, słuchaj, my już w terenie byłyśmy, nad, nad, nad jeziorem, wszędzie, wszędzie. Ona już, już popindala, słuchajcie. <laughs> Nie, nie jeździłam na niej, ona ma dopiero półtorej roku. <laughs> Dostałam pytanie od poprzedniej właścicielki, <laughs> jak szybko zapomniała o rodzinie. No słuchaj, no dość szybko. Pierwszy, myślę, tydzień był taki różny, no pierwsze dni na pewno, ale jak widać na załączonym obrazku ma się świetnie, słuchaj, ona się tutaj zadomowiła, czuje się wyśmienicie. Jeśli kiedyś będziesz w ogóle w okolicy, no to zapraszam Cię bardzo serdecznie w odwiedziny. Myślę, że fajnie będzie się też z Tobą spotkać i może więcej rzeczy się dowiedzieć o Wadze, jak byłaś robaczkiem, więc bardzo, bardzo, bardzo e, serdecznie Cię zapraszamy, jak będziesz tutaj gdzieś koło nas. E, no i, i czuję się dobrze, no. Myślę, że, myślę, że szybko zapomniała, w ogóle nie tęskniła, więc no, dzieci tak szybko dorastają. No smutne, ale <laughs> prawdziwe. Pozdrawiamy Cię bardzo serdecznie. A teraz słuchajcie, jeszcze pytanie odnośnie tego, jaki Waga ma rodowód i kiedy dokładnie się urodziła. Ja sobie specjalnie zdjęcie zrobiłam jej paszportu, żeby Wam powiedzieć, że ona jest po ogierze Diament, a matkę ma Wanilię. Diament jest czysto rasowym Wielkopolakiem, natomiast Wanilia, jej matka, w ogóle Wanilia to też była siostra Wentyla, też miała tak na imię, jest po Iloczynie, który jest S P, i jest po Walentynce, która była Wielkopolanką. I generalnie reszta koni tutaj w paszporcie to są Wielkopolaki. Trafił się jeden S P i jest chyba jeden Wielkopolak pochodzenia trakeńskiego, ale tak to... A nie, dwa są, dwa są, ale to w dalszej linii. A tak to tutaj widzę, że Wielkopolaki. A urodziła się dokładnie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, jedenastego maja. Także taka jest data urodzenia naszej kochanej Wagi. I to by było na tyle. Cieszę się, że przez to już drugi raz przebrnęłam. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś więcej odnośnie Wagi i jakie mamy plany na przyszłość. A teraz już Was żegnam. Widzimy się jutro w ostatnim vlogmasku. Trzymajcie się. Buziaki, cześć i pa!